Uwaga, autyzm. Wczesne objawy autyzmu. Zapraszam. Kochani, dzisiaj to jest taki filmik, który moim zdaniem powinni obejrzeć wszyscy rodzice. Mam nadzieję, że nie wszyscy rodzice się zderzą z tym problemem, ale jest to taki bazowy filmik edukacyjny w naszych czasach. Dlaczego? Jeden z wielu. Gdyż już muszę Wam powiedzieć, że statystyki na temat autyzmu wyglądają niesamowicie. Mam przed sobą właśnie książkę wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego, która jest tutaj moim źródłem, ale to nie jest współpraca. I tutaj mamy taką tabelę, która pokazuje, że w latach 70. jedno dziecko na 10 tysięcy miało autyzm, a obecnie jedno na 54. Więc wyobraźcie sobie, skala problemu jest naprawdę bardzo duża. I gdy nie rozpoznajemy problemu, no to też nie wiemy, jak go leczyć, jak do niego podejść, prawda? I rzeczywiście widać też tego efekty, bo gdy dzieci nie są wystarczająco szybko diagnozowane, a wiadomo, że dzieci najmocniej rozwijają się od tego, wiecie, pierwszego do piątego roku życia, wówczas te, wiecie, te przyzwyczajenia i te cechy autystyczne nie poddawane rehabilitacji, nie poddawane odpowiednim zabiegom różnego rodzaju, terapeutycznym i tak dalej, mają tendencję do utrwalania się. W związku z tym wygląda to tak, że w niedawno opublikowanym artykule wykazano, że niepełnosprawność intelektualna występuje u 27% białych dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, 47% dzieci afroamerykańskich oraz 36% dzieci latynoskich z tymi zaburzeniami. Czyli widzicie, bardzo kluczowe jest to, żeby te zaburzenia bardzo szybko wyłapywać i żeby dzieciom potem zapewnić odpowiednią stymulację, rehabilitację, no wszystko to, co naprawdę jest bardzo potrzebne. A dlaczego tak tutaj zaczynam od całej, tutaj od statystyki? Dlatego, że bardzo często spotykam się z tym, wiecie, na konsultacjach, czy też pytacie mnie w moich mediach, czy moje dziecko ma autyzm, czy to, czy tamto, albo, i tutaj właśnie ten filmik ma odpowiedzieć na to, natomiast bardzo też często spotkałam się z taką postawą, że na przykład jeden rodzic ze mną rozmawiał, konsultował się i mówił, no mam takie, takie i takie i takie problemy z moim dzieckiem, czy to nie jest to słowo na A? A ja myślę sobie, jakie słowo? Autyzm? Mówię do nich, tak, autyzm.
I też pytałam wtedy takiego rodzica, bo były naprawdę takie sytuacje, dlaczego jest pan sam, jest pan bez żony albo pan jest bez męża, nie? No bo ja nie chcę jej przerazić, nie? Bo ja wiem, że to wywoła u niej panikę i że ona ma nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Albo ona się mi pochoruje od tego i tak dalej. Ja oczywiście rozumiem to, że to jest bardzo trudne przyjęcie czegoś takiego. Niemniej jednak myślę, że gdyby była właściwa edukacja na ten temat, co z tym wszystkim można zrobić i że rodzic już od wczesnych lat życia ma na to ogromny wpływ, no mielibyśmy mniej potem takich ciężkich przypadków autyzmu, gdy mamy do czynienia naprawdę też z dużymi zaniedbaniami wynikającymi z braku edukacji. I są takie trzy groźne mity, które właśnie tutaj funkcjonują. Po pierwsze, że nie masz wpływu na przyszłość swojego dziecka, nie ma nadziei na normalne życie, możesz tylko czekać. Nie ma nic bardziej mylnego. Widziałam takie dzieci, których rodzice nawet nie wiedzieli, że dziecko ma autyzm, ale wiedzieli jakąś taką rodzicielską intuicją, zapewniali mu bogatą stymulację. Na przykład mam tutaj na myśli takich moich jednych znajomych, którzy swojemu chłopcu bardzo dużo tłumaczyli kontekstów społecznych i tak dalej. I dziecko dzisiaj, pomimo tego, że zostało późno zdiagnozowane, okazuje się, że funkcjonuje naprawdę bardzo dobrze. Niemniej jednak wielu rodziców czeka na to, że no nie ma diagnozy, to się to jakoś samo naprawi. Wiecie co? To jest tak trochę jak z domem. Dom też się sam nie naprawi. Nic się nie wydarza samo, jeśli my tego nie podejmiemy, nie? Drugi mit. Aby rozpocząć terapię, potrzebujesz ubezpieczenia zdrowotnego, diagnozy albo zespołu specjalistów. Żeby podjąć taką wstępną diagnozę i wstępne działania, absolutnie tego nie potrzebujesz, ponieważ ty masz ostatecznie władzę rodzicielską nad swoim dzieckiem i czekanie, aż dziecko będzie miało 5 czy 6 lat, żeby je zdiagnozować i jakby wiecie, to, że dziecko przejdzie w tym czasie 3 lata bez różnych takich rzeczy, które są ważne, to nie jest chyba dobry pomysł. Tym bardziej, że trzeci mit mówi, ja nie mogę nic zmienić, <laughs> bo ja nie mam czasu. Wiecie co, na niektóre rzeczy wystarczy 15-20 minut dziennie w momencie, kiedy one są prowadzone w sposób taki zaplanowany i naprawdę dedykowany do deficytów danego dziecka, bo oczywiście te deficyty są bardzo, bardzo różne. Dlatego też dzisiaj chciałabym Wam troszkę ułatwić sytuację I zachęcić Was do tego, żebyście samodzielnie oceniali swoje dzieci, bo wiecie co, takie zrzucanie rzeczy na specjalistów no, jest bardzo dobre, ale ostatecznie to rodzic potem będzie musiał funkcjonować z takim dzieckiem, prawda? I to jest jakby potem system rodzinny musi sobie z tym wszystkim radzić i czasami jest to, dodam, bardzo, bardzo trudne. Dlatego też rzeczy, na które zwróciłabym bardzo uwagę, to po pierwsze jest po prostu wskazywanie palcem. Czyli wiecie, jak dziecko pokazuje zabawkę, którą chce, dziecko pokazuje o mama, o tata, o zwierzątko, jest to naprawdę bardzo, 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 bardzo ważna funkcja. I gdzieś tam, gdzieś między 15 a 18 miesiącem życia powinno to zaistnieć. Nie chodzi tu o to, żeby na przykład dziecko wzięło czyjąś rękę jako narzędzie i pokazało, tylko chodzi o to, że ono pokazuje palcem. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważny temat. Oczywiście dodam, że tutaj podam Wam ileś czynników, które pozwolą Wam pewne rzeczy ocenić. Jako przykład mogę Wam podać tylko to, że jedna z takich moich klientek poszła do lekarza i on powiedział, no dziecko pokazuje palcem, więc na pewno nie ma autyzmu. Też to nie jest tak, bo wiecie co, tak jak w każdym chorobie mamy ileś symptomów, które się muszą, że tak powiem, nakładać, żeby zaistniał ten zespół chorobowy, tak samo jest w autyzmie. Więc chciałabym, żebyście się przyjrzeli też tym innym czynnikom, o których Wam tutaj opowiem. Następna rzecz to jest oczywiście opóźnienia w rozwoju mowy i języka. Czyli jeżeli mamy takie dziecko, które, wiecie, mówi, ma taką swoją własną mowę, przy tym oczywiście dodam, przy braku kontaktu, przy takim ogólnie pewnym takim specyficznym zdystansowaniu, ma swoją taką mowę. Bardzo często mamy tutaj dzieci, które uczą się na przykład pewnych fraz z telewizji. Jest jakaś fraza, nie? I bo to się łączy też z tym, że na przykład lubią oglądać te same bajki, chociaż dodam, że do drugiego roku życia w ogóle nie polecam i później też nie polecam. Natomiast te dzieci mają taką tendencję, że przyjmują te frazy i je powtarzają, ale to jest wszystko, dodam, poza kontekstem. Też często się zdarza, ponieważ te dzieci mają problemy z regulacją emocji, wybuchy złości, to często rodzice na przykład dają im często smoczek dla uspokojenia i wtedy dziecko jest po prostu zatkane i nie ma żadnej możliwości, żeby rozwinąć tą mowę też. I tutaj mamy do czynienia z mową receptywną i ekspresyjną, czyli to jest to, co my wyrażamy i to, co przyjmujemy, że rozumiemy na przykład polecenia, że na przykład mówimy dziecku dwuletniemu, weź to kochanie, zanieś tam i ona na ciebie patrzy w ten sposób i w ogóle nie rozumie, prawda? Więc to zazwyczaj jest w obydwu jakichś tutaj sferach się to dzieje. Może być też taka mowa, która jest taka właśnie dziwna, niefunkcjonalna i może dziecko na przykład rozpoznaje jakieś tam literki, rozumie pewne słowa, ale nie rozumie w ogóle poleceń, nie? Tak jak Wam już to mówiłam, czyli przynieś to, zanieś, kochanie, podejdź do mnie. W różnych sytuacjach społecznych też, gdy jesteście, ktoś mówi do dziecka i widzicie, że dziecko w powtarzalny sposób po prostu tego nie rozumie. Kolejną rzeczą są przesadne napady złości. Teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że dziecko już pewne rzeczy wie i tak dalej, ale nie może się skomunikować, nie? W związku z tym prowadzi to do frustracji, która może być od takich napadów złości poprzez tak zwane niszczenie własności, czyli wiecie, darcie, niszczenie, rzucanie, ale także może mieć to wymiar takiej autodestrukcji. Czyli mogą być, mamy tutaj całe spektrum, czyli mamy marudzenie, jęczenie, krzyczenie, rzucenie się na ziemię, aż do tego, że biją innych albo biją siebie. Więc tutaj, wiecie, naprawdę trzeba szybko poszukać pomocy. Kolejna rzecz, bardzo istotna, brak reakcji na imię. I tutaj jest taki ciekawy przypadek, bo gdy na początku dziecko nie reaguje na swoje imię, zazwyczaj uważa się, że to jest kwestia słuchu i uznaje się je za niesłyszące, dopóki ono jakby nie zareaguje na różne inne rzeczy, jak miała taka jedna mama, która dziecko nie reagowało na imię, ale reagowały na pewne frazy muzyczne czy pewne frazy, takie stwierdzenia w telewizji. Niemniej jednak większość dzieci z objawami autyzmu żyje we własnym świecie i w związku z tym ma ten słuch wybiórczy, ale znowu nie ma tego, wiecie, tego relacyjnego reagowania na imię. Kolejnym punktem, któremu warto się przyjrzeć, jest zabawa. Czyli mamy tutaj, jak dziecko w ogóle reaguje na zabawki, nie? Czy to jest tak, że wchodzi w środowisko, wybiera sobie zabawki, umie oczywiście z czasem ustawić pewne interakcje, tak się bawimy, tak robimy, czy na przykład ma swój zestaw zabawek, które układa i się nimi zajmuje. Czy to jest tak, że podejmuje też interakcje, czyli na przykład podajesz mu jakąś zabawkę, nie wiem, ciastolinę, w której trzeba otworzyć wieczko i ono tego nie umie, czyli ono wraca wtedy po pomoc do dorosłego, czy też nie. Więc myślę, że tutaj też to jest bardzo ważne, bo dzieci z autyzmem mają taką tendencję do tego, żeby mieć takie swoje zabaweczki, ustawiać je, zajmować się głównie nimi i nie podejmują dodatkowych interakcji. Kolejną rzeczą są ograniczone, powtarzalne zachowania.
Czyli to może być na przykład machanie rękami przed swoją twarzą, może być ciągłe kręcenie się w kółko, może być cały taki zakres zachowań, które właśnie są powtarzalne. Można powiedzieć, że też oglądanie w kółko tych samych bajek tutaj może być. Nie zawsze to jest oczywiście objaw autyzmu, bo sama pamiętam, jak moje dzieci na przykład miały ukochane takie swoje bajki, które uwielbiały oglądać, bo uwielbiały te właśnie rzeczy. Natomiast tutaj mamy te takie powtarzalne, ograniczone, powtarzalne zachowania, czyli one się utrwalają, my nie widzimy tutaj za bardzo rozwoju i dziecko bardzo mocno się ich trzyma. Kolejna potrzeba to jest potrzeba, zachowania, to jest potrzeba niezmienności, czyli mamy dziecko, które chodzi zawsze w tej samej koszulce do przedszkola, zawsze chodzi tą samą trasą, bardzo lubi jeść powtarzalne rzeczy, czyli ten taki przymus tego, aby rzeczy działy się w ten sam sposób. Kolejna rzecz to są problemy sensoryczne. Dzisiaj dużo mówi się, nie, o tej stymulacji sensorycznej. Bardzo ważny temat, mianowicie dzieci z autyzmem, niektóre są nadwrażliwe na bodźce wzrokowe, zbyt jasne światło, za dużo bodźców doprowadza u nich na przykład do ataków złości. Bodźce słuchowe, niektóre na przykład mają bardzo wrażliwą skórę, czyli wszelkie metki, wszelkie takie rzeczy są dla nich okropne, więc tutaj jakby gdy rozmawiamy czasami ze specjalistami od, wiecie, sensoryki, to naprawdę mówią, że dzieci z autyzmem bardzo potrzebują terapii w tym względzie. Kolejna rzecz to jest opóźnienie rozwoju ruchowego i chodzenie na palcach, czyli dziecko bardzo często chodzi dużo później niż jego rówieśnicy. Nie przechodzi tego dużo później albo z dużym utrudnieniem przechodzi te wszystkie fazy, wiecie, pełzanie, raczkowanie, takie rzeczy. Natomiast chodzenie bardzo często zaczyna się już właśnie te paluszki. Paluszki to, ja pamiętam właśnie tacy tutaj naprawdę tacy nasi znajomi też mieli problem z ich córeczką, która była właśnie taka zdystansowana. Myśleli, że no pewnie jest taką introwertyczką i tak dalej. Okazało się, że ona po prostu jak już zaczęła chodzić, to zaczęła chodzić na palcach i wtedy oni bardzo mocno zajęli się, całe szczęście, tym, aby wyrównywać jej deficyty i dzisiaj dziecko funkcjonuje naprawdę bardzo dobrze, z tym, że rodzice bardzo poważnie do tego podeszli już tam od drugiego roku życia. I kolejna rzecz, dzieci uczą się przez naśladowanie, nie? Dzieci obserwują, wiecie, jak robi piesek, jak robi kotek, my mu to mówimy, on odpowiada, my robimy, on odpowiada, więc dzieci naprawdę to jest bardzo ważny też etap. Natomiast dzieci z autyzmem dużo, dużo później zaczynają naśladować różne rzeczy i trzeba im poświęcić naprawdę dużo czasu, aby wyzwolić w nim te mechanizmy, odpowiednie mechanizmy naśladowania, bo wiecie, one żyją we własnym świecie. W związku z tym naprawdę, widzicie, jest tutaj dużo czynników, które musimy wziąć pod uwagę, gdy widzimy, jak rozwija się nasze dziecko. Oczywiście zadacie mi pytanie, Pani Kasiu, co to w takim razie, co z tym zrobić? Ja myślę, że przede wszystkim to, co ja widzę, nie wolno uciekać przed diagnozą, nie? Bo naprawdę diagnoza w większości nie oznacza wyroku. Wyrokiem będzie to, kiedy my po prostu zaniedbamy dziecko, czekając na coś tam. Czekając na coś tam, naprawdę nic się nie wydarzy, to Wam na początku mówiłam. I w ten sposób bardzo wiele dzieci, które można byłoby już wysłać, nie wiem, na różne rzeczy sensoryczne, na jakieś TUS, treningi umiejętności społecznych, żeby podnieść ich różne umiejętności, zostało całkowicie zaniedbanych. Dlatego też myślę, że bardzo warto jest się temu przyjrzeć i być takim realistą. I po prostu trzeba samodzielnie zacząć oceniać swoje dziecko właśnie w tych kategoriach, prawda? Dodam, że bardzo często się zdarzy tak, że potem te dzieci bardzo świetnie wyrastają albo po prostu mają głębokie deficyty, które niekoniecznie oznaczają autyzm. Niemniej jednak myślę, że jako rodzice nie chcielibyśmy przegapić czegoś, co naprawdę może rzutować na przyszłość naszego dziecka, prawda? I też to, do czego mogłabym Was zachęcić, że warto, jeżeli nawet nie chcecie tam tych rozpatrywać rzeczy w tych kategoriach, to warto się przyjrzeć tak zwanym skokom rozwojowym czy kamieniom milowym rozwoju, czyli porównać rozwój swojego dziecka do tego, jak to jest opisywane w literaturze. Wiecie, to jest tak troszkę bardziej prawo, troszkę bardziej lewo. Niektóre dzieci nieco się różnią. Niemniej jednak, gdy mamy opis w literaturze, że dziecko w tym wieku, fachowej oczywiście, powinno robić to, to, to czy tamto, no to wtedy wiadomo, gdy rozwój naszego dziecka nie zgadza się w iluś punktach, w tym, co jest tam zapisane, myślę, że nie ma co się żywić taką fałszywą nadzieją, bo bardzo często to słyszę, że rodzice mówią, ale on wyrośnie, ale to się samo dokona, ale to, ale tamto. Więc nie ma co stawiać od razu łatki, że to jest autyzm, ale trzeba zająć się bardzo szybko tymi deficytami. Można powiedzieć też, no dobrze, ale to w przedszkolu się tym zajmą. Wiecie, mam koleżankę, która pracuje w przedszkolu i mówi, że nic tak nie działa jak to, że rodzice zajmują się dzieckiem, że rodzice ukierunkowują swoją uwagę. I ona też widzi takie zjawisko, że rodzice tak jakby pomijają pewne tematy z taką nadzieją, że coś się wydarzy. Natomiast, tak jak już Wam mówiłam, to się nie wydarzy. Niemniej jednak warto jest mieć właściwą edukację, która nas przeprowadzi ewentualnie przez takie różne trudne tematy. I na koniec chciałam Wam polecić książkę, która pomogła mi między innymi przygotować ten materiał. Właśnie nosi tytuł Wczesne objawy autyzmu Mary Lynch Barbera. To jest kobieta, która ma dziecko autystyczne i popełniła dokładnie wszystkie te błędy, czyli Czekała z diagnozą, unikała słowa na A, bardzo trudno było jej się z tym pogodzić, podczas gdy potem wypracowała fantastyczną metodę radzenia sobie i wczesnego rozpoznawania i zabezpieczania, wyrównywania tych deficytów u dziecka. Więc kochani, bardzo serdecznie Wam polecam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się nie przyda. Niemniej jednak proszę Was oczywiście o łapkę w górę, zostawcie subskrypcję też, naciśnijcie dzwoneczek i oczywiście proszę Was o to, żebyście w komentarzach napisali, czy znacie jakieś dziecko z autyzmem, czy może sami mieliście taki problem, co Wam pomogło w pracy ze swoim dzieckiem, czy podjęliście to we właściwym czasie, kto Wam pomógł to zdiagnozować. Naprawdę bardzo Was proszę tutaj o Wasze komentarze, nawet dla zasięgów takie zasięgi w stylu powodzenia, czy tam do zobaczenia. Kochani, to na tyle. Do zobaczenia.